Gwiazda nad Betlejem i mędrcy podążający jej śladem. To chyba najbardziej astronomiczny wątek w całym Piśmie Świętym. Tajemniczy znak na niebie zwiastujący narodzenie Mesjasza do dziś fascynuje. Ale czy potrafimy wyjaśnić jego tajemnicę? W tym programie sprawdzimy, co z naukowego punktu widzenia może się kryć za historią o betlejemskiej gwieździe. Zapraszamy na Astronarium.
Oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali, gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. To właśnie z tego fragmentu Ewangelii według świętego Mateusza dowiadujemy się o uczonych podążających śladem niezwykłego zjawiska na niebie. Jak czytamy dalej. Wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę, a oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, szła przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Czy to tylko symboliczna, rozwijana przez setki lat przypowieść, czy też narodzinom Jezusa rzeczywiście towarzyszyło jakieś spektakularne zjawisko astronomiczne? A jeśli tak, to jakie? Dziś sprawdzimy, co ma do powiedzenia na ten temat współczesna astronomia. Postaramy się ustalić, co takiego mogli widzieć ówcześni uczeni, że skłoniło ich to aż do podjęcia wyprawy do dalekiej Judei. Zastanowimy się też, co może nam to powiedzieć na przykład o dacie narodzin Jezusa Chrystusa. Ruszamy zatem w drogę śladem mędrców ze wschodu.
Jak ustalić, co właściwie działo się na niebie w momencie narodzin Jezusa? Najlepiej byłoby zapewne cofnąć się w czasie i po prostu to zobaczyć. Tak się jednak składa, że dzięki współczesnej astronomii możemy tego w pewnym sensie spróbować.
Naszą wyprawę śladem Gwiazdy Betlejemskiej zaczynamy w planetarium w Olsztynie. To miejsce, które pozwala dosłownie odtworzyć wygląd nocnego nieba. Liczę dlatego, że właśnie tu uda nam się dowiedzieć także, co takiego mogło się dziać nad Betlejem dwa tysiące lat temu.
Aparatura w planetarium pozwala wyświetlać na kopule gwiazdy i planety oraz odtwarzać ich ruch na sferze niebieskiej. W ten sposób możemy dosłownie przenieść się pod niebo Judei z czasów biblijnych. Odnaleźć na nim gwiazdę zwiastującą narodziny Jezusa pomoże nam doktor Jadwiga Biała, astronom, która w olsztyńskim planetarium przez lata zajmowała się tajemnicą Gwiazdy Betlejemskiej.
Pani doktor, przede wszystkim, jak to jest w ogóle możliwe, żebyśmy odtworzyli to, co się działo na niebie dwa tysiące bez mała lat temu?
No to jest wielki sukces astronomii, która potrafi obliczyć położenia planet. To nie tylko na dwa tysiące lat wstecz, i, czy ewentualnie dwa tysiące lat do przodu, ale na setki tysięcy lat. Dzięki mechanice nieba możemy właśnie takie obliczenia robić.
No dobrze, ale czy w takim razie ta wiedza pozwala nam stwierdzić, co takiego widzieli owi mędrcy, którzy według biblijnego opisu ruszyli śladem gwiazdy zwiastującej narodziny Mesjasza?
Tu już mamy problem, dlatego że mimo że astronomia jest w stanie odtworzyć wygląd nieba z planetami właśnie na długie odcinki czasu, to jednak problem główny polega na tym, że tak nie do końca nie wiemy, kiedy urodził się Chrystus. Datę narodzin Chrystusa ustalano dopiero w szóstym wieku naszej ery. Mnich scytyjski Dionizjusz Mniejszy dostał takie polecenie od papieża Jana Pierwszego, żeby policzyć, kiedy narodził się Chrystus i żeby od tego momentu liczyć lata.
Ale dziś wiemy, że ten moment no, nie został, nie został oszacowany precyzyjnie.
Tak, tak. Dionizjusz nie zajmował się analizami historycznymi, to znaczy nie wziął pod uwagę faktu, że opisane w Ewangeliach postacie, takie jak na przykład Herod, możemy lepiej umiejscowić w czasie, no bo jego panowanie było, różne wydarzenia z jego panowania były odnotowywane w różnych kronikach, tu szczególnie Józef Flawiusz się zasłużył. I dopiero później ustalono, że możemy bardzo dokładnie wyznaczyć rok śmierci Heroda.
I wtedy się właśnie okazało, że skoro ten rok śmierci Heroda wypada w czwartym roku przed Chrystusem, to musimy przyjąć, że niestety mamy tutaj tę różnicę.
Biorąc to pod uwagę, jeżeli szukamy zjawisk, które mogły być utożsamiane z Gwiazdą Betlejemską, to tak naprawdę szukamy wśród takich zjawisk, które pojawiły się według naszego kalendarza kilka lat przed naszą erą.
Tak jest. Tutaj tą datą graniczną jest ten czwarty rok przed naszą erą. Jeśli myślimy o Gwieździe Betlejemskiej, to w grę wchodzą takie trzy rodzaje zjawisk. Pierwsze, no to pojawienie się jasnej gwiazdy tam, gdzie jej nie było. Czyli, jak dzisiaj mówimy, gwiazda nowa lub supernowa. Drugie zjawisko to pojawienie się jasnej, widocznej, bardzo dobrze gołym okiem komety. I trzecie zjawisko to są koniunkcje planet. O ile koniunkcje planet my możemy policzyć bardzo daleko wstecz i bardzo daleko do przodu i powiedzieć, że w danym roku była koniunkcja jednej planety z drugą planetą w konkretnym gwiazdozbiorze, o tyle jeśli chodzi o gwiazdy nowe czy supernowe oraz komety, jesteśmy zdani na kroniki, w których to kronikach te zapisy są niesłychanie enigmatyczne. W tym okresie, który nas interesuje, czyli przed naszą erą, przed narodzeniem Chrystusa, mieliśmy takie trzy spektakularne koniunkcje. W roku siódmym przed naszą erą była potrójna koniunkcja dużych planet Jowisza i Saturna w Rybach. Te planety zbliżały się do siebie, oddalały i znowu zbliżały i to było tak trzy razy w ciągu pół roku. To się zdarza bardzo rzadko, stąd też ci mędrcy ze wschodu, ci magowie niewątpliwie na takie zjawisko zwrócili uwagę.
Tak niezwykłe spotkanie planet musiało zaintrygować starożytnych astrologów. Po kilkunastu stuleciach w tym samym kontekście zwrócił na nie uwagę Johannes Kepler. Jest jednak także inne zjawisko, którego uczeni z pewnością by nie przegapili, a nie znajdziemy go śledząc ruchy znanych gwiazd i planet. Możliwe bowiem, że nocne niebo nad Betlejem przecinał świetlisty warkocz komety.
Gwiazdę Betlejemską przedstawia się zwykle wraz z długim warkoczem, nawiązując właśnie do wizerunku komet. Czy może się za tym kryć coś więcej? O komecie, która mogłaby zaprowadzić mędrców do Betlejem, opowie doktor Paweł Preś, astronom z Uniwersytetu Wrocławskiego.
Jeżeli weźmiemy sobie ten okres czasu pomiędzy siódmym a czwartym rokiem przed naszą erą, to ym, odnaleziono w zapiskach chińskich, y, w kronikach chińskich y, kometę z roku piątego, która dość dobrze pasuje. Ona pojawiła się w marcu roku piątego w gwiazdozbiorze Koziorożca i to jest akurat, y, akurat taka lokalizacja, która zgadza się z opisem. Otóż jak czytamy sobie opis Mateusza, to tam jest wspomniane o tym, iż mędrcy zobaczyli gwiazdę na wschodzie. I tutaj potrzebna jest interpretacja tego opisu. Co to znaczy, że oni zobaczyli tą gwiazdę na wschodzie? W, w oryginale użyte jest określenie ente anatole. I ono może być dwojako rozumiane. Ono może być rozumiane w ten sposób, że zobaczyli ten obiekt na wschodnim horyzoncie, ale również może być y, interpretowane jako zobaczyli ten obiekt o wschodzie, o wschodzie słońca, czyli krótko mówiąc, na krótko przed wschodem słońca. Ten obiekt miał się, miał, mógłby się pojawić na, na niebie krótko przed nastaniem dnia. To tutaj pasuje, ponieważ ten gwiazdozbiór te dwa tysiące lat temu w marcu rzeczywiście na niebie pojawiał się krótko przed, przed wschodem słońca, a w nim właśnie ta kometa. Komety oczywiście zwykle są widoczne przez jakiś czas. To nie są obiekty, które się pojawiają na niebie przez dzień, dwa, tylko są widoczne na przykład miesiąc albo dwa miesiące. I jest to wystarczająca ilość czasu, żeby, żeby owi mędrcy mogli pokonać jakąś tam drogę w drodze do, do Judei, a następnie przejść już zasięgnąwszy języka lokalnie, gdzie ten, ten nowy, nowy król mógłby się na, narodzić, przejść już do samego Betlejem. Tu też jest taki, taki cie, ciekawy niuans, o którym większość ludzi sobie troszeczkę nie zdaje sprawy. My jesteśmy tak kulturowo przyzwyczajeni do tego wyobrażenia, że mędrcy szli za gwiazdą. A tak nie jest. Tak nie jest. Oni oczywiście nie mogli iść za, za gwiazdą, bo jeżeli oni przyszli ze wschodu, czyli szli na zachód, a gwiazda była widoczna na wschodzie, to oni musieli ją mieć za plecami, prawda? Natomiast już w samym momencie, kiedy szli z Jerozolimy do Betlejem, to w tym momencie dokładnie w, o, w opisie jest mowa o tym, że w tym momencie oni idą za gwiazdą, czyli krótko mówiąc, oni idąc do, do, do Betlejem, widzą tą gwiazdę dokładnie nad swoją, swoją drogą.
To jest też i, i interesujące i y, y, pasuje do modelu komety, bo świadczy o tym, że ten obiekt musiał się przesunąć z obszaru wschodniego nieba na obszar południowy, ponieważ droga z Jerozolimy do Betlejem jest drogą na, generalnie na południe. Więc jest to też taka cecha, która do tejżeż gwiazdy pasuje.
Jasna kometa chyba najlepiej odpowiada powszechnemu wyobrażeniu o betlejemskiej gwieździe. Są jednak i tacy, którzy twierdzą, że gwiazdy betlejemskiej nie znajdziemy nawet w naszej galaktyce. Zaś mędrców ze wschodu do podróży mogło skłonić coś o wiele mniej oczywistego.
Zwykle wyobrażamy sobie Gwiazdę Betlejemską jako zjawisko niezwykle spektakularne, ale czy rzeczywiście musiało tak być? W końcu, zgodnie z biblijnym opisem, tak naprawdę zwrócili na nią uwagę jedynie mędrcy. Jak to możliwe, że nie zauważył jej nikt inny? Odpowiedź na to pytanie może nam pomóc uzyskać jeden z naukowców pracujących w Centrum Astronomii U M K w Piwnicach.
Tak jak współcześni astronomowie badają zjawiska niedostrzegalne gołym okiem, tak uczonych z czasów Chrystusa mogły interesować rzeczy, na które nikt inny nie zwróciłby uwagi. Co przykułoby tylko ich uwagę, wyjaśni profesor Andrzej Marecki.
Co daje nam podstawy sądzić, że Gwiazda Betlejemska to niekoniecznie było takie widowiskowe zjawisko, jak to sobie zwykle wyobrażamy?
No, zacząć można by właściwie od argumentu pozaastronomicznego, czyli argumentu biblijnego. W przekazie z Ewangelii Świętego Mateusza jest napisane, że Herod i jego dworzanie wypytywali mędrców o czas ukazania się gwiazdy. I to jest bardzo frapujący moim zdaniem tekst, właściwie jedno zdanie, które bardzo wiele mówi. Mianowicie, jeżeli już by nie szukać jakiejś wyszukanej egzegezy tego zdania, można powiedzieć, że to coś się nie zgadza z popularnym wyobrażeniem o Gwieździe Betlejemskiej, no bo po co pytać o czas ukazania się czegoś, co było powszechnie znane, co było spektakularne i przez wszystkich dostrzeżone.
Wynikałoby z tego, że, że Herod i, i jego dwór w ogóle nie zauważyli, że cokolwiek się pojawiło na niebie.
Otóż to, otóż to, więc jest taka hipoteza, że Gwiazda Betlejemska, wbrew popularnym wyobrażeniom i, i innym hipotezom, wcale nie musiała być czymś łatwo zauważalnym, wcale nie musiała być spektakularna, wręcz przeciwnie, było to bardzo subtelne zjawisko, które było dostępne tylko mędrcom właśnie, a nie gawiedzi.
Czyli uczonym tamtych czasów.
Tak, uczonym tamtych czasów i dopiero oni, odkrywszy to zjawisko, przekazali Herodowi tą niesamowitą wiadomość, że pojawiła się gwiazda, o której nikt w Jerozolimie wcale nie wiedział. Otóż obiektem, który najbardziej pasuje do tego modelu, myślę, że była, mogła być gwiazda supernowa która wybuchła w M trzydzieści jeden, czyli w, w mgławicy Andromedy, w galaktyce Andromedy.
Czyli mówimy o umierającej gwieździe, ale nie w naszej najbliższej kosmicznej okolicy, tylko w sąsiedniej galaktyce.
Dokładnie tak. Supernowa w naszej galaktyce byłaby właśnie bardzo, bardzo spektakularna. Supernowa w naszej galaktyce byłaby wręcz widoczna za dnia, już nie mówiąc o nocy. Natomiast supernowa w M trzydzieści jeden jest obiektem już bardzo trudno zauważalnym, aczkolwiek zauważalnym okiem nieuzbrojonym. Także człowiek bez żadnego teleskopu, bez żadnego przyrządu optycznego, nawet lornetki, może zauważyć supernową w M trzydzieści jeden pod warunkiem właśnie, że wie, gdzie jest M trzydzieści jeden na niebie, bo dostrzeżenie samej M trzydzieści jeden na niebie nie jest takie łatwe, aczkolwiek właśnie możliwe dla ludzi, którzy się bardzo interesują astronomią.
Jak wyglądałaby zatem ta gwiazda betlejemska w postaci supernowej w galaktyce Andromedy?
No niestety nie wyglądałaby zbyt spektakularnie, to po prostu była gwiazdka mniej więcej piątej wielkości, czyli na granicy widzialności oka nieuzbrojonego, która pojawiła się na tle tego bardzo dobrze znanego wszystkim obłoczka, który jeszcze jedną ma ciekawą cechę, mianowicie w tamtej epoce, w tamtych stronach, a więc Judei, M trzydzieści jeden przechodziła przez zenit. A więc to jest obiekt, który stawał nad Jerozolimą czy nad Betlejem. To by z kolei znowu bardzo dobrze pasowało do przekazu biblijnego, że gwiazda stanęła nad tym miejscem, że pokazała się, gdy wyszli z miasta i zatrzymała się, tak dosłownie to jest napisane w Biblii, zatrzymała się nad Betlejem. Dzisiaj powiedzielibyśmy, że po prostu stanęła w zenicie.
Być może nigdy nie dowiemy się jednak, czy faktycznie tak było. Wybuchy supernowych to gwałtowne i nieprzewidywalne zjawiska. Odkrycie tak zwanych pozostałości po supernowej dwa tysiące lat po wybuchu w innej galaktyce to zadanie bardzo trudne. Nie wiadomo nawet, w której części tej galaktyki szukać. Możliwe jednak, że żadna z tych astronomicznych hipotez nie jest prawdziwa, a wytłumaczenie historii mędrców ze wschodu jest zupełnie innej natury.
Być może idziemy jednak w niewłaściwym kierunku, a żeby zrozumieć mędrców ze wschodu, czy ewangelistę, który ich opisał, powinniśmy sięgnąć do tego, w jaki sposób ludzie myśleli o zjawiskach na niebie dwa tysiące lat temu. Zjawiamy się w siedzibie Polskiej Akademii Nauk, żeby przekonać się, jakie może mieć to znaczenie dla tajemnicy Gwiazdy Betlejemskiej.
Profesor Jarosław Włodarczyk z Polskiej Akademii Nauk zajmuje się badaniem historii astronomii. Jak podkreśla, w czasach ewangelicznych w gwiazdy patrzono inaczej niż obecnie, a tajemnica Gwiazdy Betlejemskiej może być ukryta nie w naukowych teoriach, a w sztuce układania horoskopów.
Czy rzeczywiście ta tajemnica Gwiazdy Betlejemskiej może tkwić w tym, że owych biblijnych mędrców przywiodło do Judei, przywiodła do Judei nie tyle astronomia, ile astrologia?
Zdecydowanie tak. Znaczy, po pierwsze uściślimy, że byli to magowie, co wynika z tekstu Ewangelii, który był grecki, jednoznacznie to o tym mówi. A po drugie, rzeczywiście historia tajemnicy Gwiazdy Betlejemskiej ma swoją historię. I, i dziś wiemy, że żeby zrozumieć, o czym mówił ewangelista, musimy spojrzeć na znaki niebieskie tamtych czasów oczyma ludzi tamtych czasów. Jednym z takich tropów jest trop mówiący o tym, jaką rolę astrologia i znaki niebieskie odgrywały w tamtym czasie w życiu Cesarstwa Rzymskiego. Bo Imperium Rzymskie, Judea wtedy już jest częścią tego imperium, rządziło się pewnymi regułami, jeśli chodzi o wykorzystywanie astrologii w propagandzie cesarskiej. A mianowicie w ówczesnej astrologii istniało coś takiego jak horoskop królewski. Horoskop, który mówił, że pewna osoba zostanie władcą. Jeżeli magowie przyszli szukać króla Judei, no to wtedy można zastanawiać się, czy ta imperialna propaganda nie została wykorzystana przez ewangelistę, by no, w sposób taki znajomy dla ludzi tamtych czasów dać znać, że pojawia się władca niezwykły już nie tylko na ziemi, ale również na całym wszechświecie, jeśli można tak powiedzieć.
Zaraz, zaraz, czy dobrze rozumiem, że w takim układzie owi mędrcy ze wschodu przybyli do Judei po prostu kierując się horoskopem?
Jest taka możliwość, ponieważ astrologia tamtych czasów bardzo precyzyjnie określała, jak powinien wyglądać horoskop królewski. Znajdujemy ten przepis już najdokładniej opracowany w takiej Biblii astrologii tamtych czasów w Tetrabiblosie Klaudiusza Ptolemeusza. To jest zaledwie kilkadziesiąt lat po napisaniu Ewangelii, więc to wszystko pasuje do siebie bardzo dokładnie. Na przykład horoskop królewski jest możliwy do postawienia w kwietniu szóstego roku przed naszą erą, a więc w okresie, który uznajemy za prawdopodobny, jeśli chodzi o narodzenie Jezusa. I myślę, że ta perykopa, która, przypomnijmy, jest obecna tylko w jednej Ewangelii, może być taką próbą no, dodatkowego, dodatkowego argumentu na rzecz wielkości Jezusa. Magowie ze wschodu przywiedzeni jakimś znakiem, który mówi, że rodzi się król Judei. Trop horoskopu królewskiego jest z tamtych czasów, możemy to jeszcze raz powtórzyć. Natomiast te inne rzeczy są z naszych czasów, to znaczy z wieku przede wszystkim dwudziestego, kiedy te poszukiwania astronomiczne Gwiazdy Betlejemskiej tak bardzo się rozwinęły.
Potęga królewskiego horoskopu z siedemnastego kwietnia szóstego roku przed naszą erą dla ówczesnych astrologów wynikała z samego położenia planet. To były znaki, przy których mogły zadrżeć ze strachu serca ówcześnie panujących. Być może to właśnie taki rysunek przedstawili mędrcy Herodowi.
Astronomia pokazuje nam, że opowieść o mędrcach ze wschodu może być jak najbardziej prawdziwa. Oczywiście trudno rozstrzygnąć, która hipoteza dotycząca Gwiazdy Betlejemskiej jest prawdziwa. Być może było to coś jeszcze innego, a może kilka zjawisk następujących po sobie. Parę zdań z Pisma Świętego to za mało, by dać ostateczną odpowiedź, ale może to i lepiej. W końcu czym byłaby ta niezwykła opowieść, gdyby nie odrobina tajemniczości? To wszystko w tym specjalnym, nieco świątecznym odcinku. Widzimy się ponownie w kolejnym Astronarium. Do zobaczenia.